Dolnoślązacy solidaryzują się z niepodległościowymi dążeniami Ukrainy, zbierają odzież, leki i pieniądze. Andrzej Kofluk zrobił jednak więcej. W sprawie Majdanu interweniuje na absolutnie najwyższym szczeblu. Wrocławianin piechotą pielgrzymuje do Rzymu w intencji wsparcia opozycji za wschodnią granicą i z modlitwą za bratnią Ukrainę. Jadwiga Jarzębowicz.
Andrzej Kofluk dzień w dzień pokonuje około trzydziestu kilometrów. Zmierza do Rzymu na kanonizację Jana Pawła drugiego. Dźwiga plecak i setki intencji powierzonych przez ludzi. Także i tę za Majdan.
Trafiliśmy do katedry greko-katolickiej, do dawnego kościoła świętego Jakuba i Wincentego, czyli mojego ulubionego świętego. I tam ksiądz Andrzej Michaliszyn, proboszcz parafii katedralnej greko-katolickiej, dał nam intencję. To znaczy, oczywiście w sercu też miałem tą intencję, ale dał intencję, żebyśmy się modlili za Ukrainę.
Właśnie modlitwę unicki proboszcz uważa za najbardziej skuteczne narzędzie, ale i materialne wsparcie nie zaszkodzi.
Taką najszybszą formą wyrażenia naszej solidarności jest pomoc finansowa, ponieważ środki finansowe jest, też jesteśmy w stanie najszybciej przekazać tam dla tych osób potrzebujących poprzez no, kanały kościelne.
Jedna osoba nawet przekazała namiot.
Te dary za pośrednictwem Cerkwi Prawosławnej też mają wcześniej czy później dotrzeć na Majdan. Jednak tu i teraz też można zrobić wiele.
Zwróćmy uwagę na wiele osób, które z Ukrainy są wśród nas, którzy może są naszymi sprzątaczkami, którzy może są naszymi studentami, którzy są może po prostu osobami potrzebującymi naszej pomocy, a nie traktujmy tych osób jako osób gorszych, tylko jako osoby równe nam.
Pomoc w tym wypadku to zamierzenie długoterminowe. To nie zryw i nie akcja, ale długofalowy proces. Andrzej Kofluk, dziś pielgrzym, kiedyś działacz Solidarności, jeździł na Ukrainę.
Byłem wyznaczony na obserwatora w okresie pomarańczowej rewolucji, byłem w okolicach Odessy i tam widziałem tych ludzi.
Pan Andrzej zmierza do Rzymu szlakiem świętego Jakuba, historyczną Via Regia. Ma przed sobą około dwóch tysięcy kilometrów. Do celu dotrze dwudziestego siódmego kwietnia. Wrocław, Jadwiga Jarzębowicz.
Szerokiej drogi.